Cześć! Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić moją opinią na temat szczoteczki sonicznej Philips Sonicare dziewięć tysięcy Diamond Care. Wcześniej korzystałam ze szczoteczki zwykłej manualnej i elektrycznej szczoteczki z główką rotacyjną. W mojej opinii będę się odnosiła do tych wcześniejszych doświadczeń i porównywała efekty osiągnięte z wykorzystaniem szczoteczki sonicznej z efektami osiągniętymi przy użyciu tych poprzednich szczoteczek. Jeśli chodzi o moją higienę jamy ustnej, to mam wrażliwe dziąsła oraz często zmagam się z problemami z płytką nazębną oraz doczyszczaniem trudno dostępnych powierzchni międzyzębowych. W wyborze szczoteczki stawiam na produkt, który pozwoli mi lepiej pokonać te problemy, o których wspomniałam. W skład zestawu szczoteczki Philips wchodzą cztery główne elementy. Pierwszym z nich jest uchwyt szczoteczki Philips, służący do sterowania szczoteczką, do zmieniania programów, do uruchamiania jej. Drugim z elementów jest główka. Główki są wymienne i oczywiście służą do czyszczenia jamy ustnej. Główki mają różne rodzaje i moim, moją główką szczoteczki Philips jest główka C trzy, tak jak tu widzicie na oznaczeniu. I jest to główka dedykowana do usuwania płytki nazębnej. Do tego rodzaju uchwytu są jeszcze inne końcówki. Są końcówki służące do usuwania przebarwień i do takiego jakby optycznego wybierania zębów oraz główki nastawione na pielęgnację dziąseł. Trzecim elementem jest uchwyt do przechowywania szczoteczki i ładowania. Jest to taka estetyczna szklaneczka, którą możemy sobie postawić w łazience. Ona ma taki złoty dół i generalnie całość prezentuje się bardzo estetycznie. Oczywiście u mnie jest podłączona do prądu, może w zasadzie cały czas tak stać i wtedy mamy pewność, że szczoteczka będzie zawsze naładowana. Ostatnim elementem zestawu do szczoteczki Philips jest futerał. Służy on do przewożenia szczoteczki oraz do ładowania jej w podróży. Jest do niego kabel U S B, dzięki któremu możemy ładować. Jak widać, ten futerał jest bardzo ładnie jakościowo wykonany, jest taki matowy i w zasadzie ta powierzchnia tutaj wewnętrzna nie sprawia żadnych problemów w czyszczeniu, także jeśli się ubrudzi, to spokojnie możemy go doprowadzić do takiego jakby poziomu czystości, jaki jest teraz. Myślę, że cały zestaw ogólnie jest naprawdę wysokiej jakości i posłuży mi na długo. Główną zaletą szczoteczki Philips Sonicare jest jej skuteczność w usuwaniu osadów i płytki nazębnej. Przed moją przygodą z Philips Sonicare słyszałam opinię, że szczoteczki soniczne są super, są dużo lepsze od szczoteczek rotacyjnych, dokładniejsze i skuteczniejsze w doczyszczaniu zębów. I byłam troszeczkę sceptyczna co do tej teorii.
Po kilku tygodniach używania Philips Sonicare stwierdziłam jednak, że rzeczywiście jest to prawda. Szczoteczka Philips Sonicare dużo dokładniej doczyszcza moje zęby niż poprzednie szczoteczki. Płytki nazębnej i kamienia na moich zębach jest zdecydowanie mniej. Także przy nitkowaniu zębów znajduję mniej resztek pokarmów czy innych nieusuniętych zanieczyszczeń. Kolejną zaletą szczoteczki Philips Sonicare jest jej możliwość dostosowania do aktualnych potrzeb użytkownika. Szczoteczka Philips Sonicare ma cztery programy czyszczenia. Pierwszym z nich jest program Clean, który służy do takiego codziennego, zwykłego czyszczenia jamy ustnej. Drugim z programów jest White Plus i jest to program dedykowany do usuwania przebarwień i dzięki niemu możemy cieszyć się bielszym uśmiechem i dużo bardziej jednolitą barwą naszych ząbków. Trzecim z programów jest program dedykowany do higieny dziąseł i do dbania o ich zdrowie. I ostatnim pro- z programów jest mój ulubiony program, program Deep Clean, służący do głębokiego doczyszczenia zębów, do usuwania płytki nazębnej i zbierającego się kamienia. Dodatkowo zaletą szczoteczki jest możliwość dostosowania poziomu pulsacji. Aktualnie, jak widzicie, moja szczoteczka jest ustawiona na tym maksymalnym poziomie trzecim, natomiast jakby możemy zmieniać poziom na drugi albo na pierwszy i wtedy też te drgania są słabsze. Jest to super opcja, kiedy na przykład zaczynamy przygodę z naszą szczoteczką soniczną i przed Philips Sonicare mieliśmy na przykład szczoteczkę manualną. Wtedy takie użycie takiej szczoteczki, która pulsuje, jest może na początku trochę nienaturalne i dziwne i warto stopniowo się do niej przekonywać. Jest to dużo wtedy naturalniejsze, łatwiejsze i pozwala nam lepszą, wyrobić lepszą technikę mycia zębów. Jedną z pierwszych zalet Philips Sonicare, jaką zauważył mój partner, była jej cicha praca. Wcześniej, tak jak mówiłam, korzystałam z elektrycznych szczoteczek rotacyjnych, które są dosyć głośne i takie inwazyjne. Natomiast Philips Sonicare naprawdę pracuje dosyć cicho. Taki poziom dźwięku wyzwala na takim naj, najgłośniejszym moim zdaniem programie, tym Deep Clean Plus i na trzecim poziomie. Dodam też, że ten dźwięk jest przytłumiony, kiedy oczywiście szczotkujemy i mamy ją w buzi. No i oczywiście jak są zamknięte drzwi do łazienki, domownicy są w innych pomieszczeniach, to tym bardziej ten dźwięk się nie niesie. Także moim zdaniem Sonicare to super sprawa. Ta szczoteczka Philips jest w zasadzie niezauważalna dla innych, nie jest uciążliwa i pod tym względem naprawdę należy się jej najwyższa ocena.
Dużym plusem szczoteczki Philips Sonicare są jej końcówki. Ta moja końcówka, jak widzicie, ma pozornie taki klasyczny, niewyróżniający się kształt. Natomiast muszę przyznać, że te włoski są odpowiednio elastyczne i idealnie dopasowują się do zębów, przylegają do powierzchni czyszczonych i, i bardzo dokładnie je doczyszczają. E, oprócz tego są, jest ona taka dosyć długa i podłużna i wąska. E, szczoteczki elektryczne rotacyjne są okrągłe i tutaj jakby w tej płaszczyźnie dużo grubsze i dzięki temu, że ta szczoteczka jest węższa, dużo łatwiej jest mi nią dosięgnąć tych przestrzeni, których kiedyś nie doczyszczałam. Kolejnym plusem szczoteczki Philips Sonicare jest możliwość skorzystania z aplikacji Sonicare App. Po ściągnięciu aplikacji i połączeniu urządzenia z naszym kontem uzyskujemy dostęp do historii naszego szczotkowania, do kontroli nacisku i porad dotyczących szczotkowania. Jest też możliwe wykonanie aktualizacji oprogramowania naszej szczoteczki. E, oprócz tego, na przykład w do-, ostatnio dostępnych poradach mamy wskazówki, tak jak mówiłam, dotyczące szczotkowania. E, I, i jakby tutaj pojawiają się dosyć codziennie albo prawie codziennie nowe informacje, które pozwalają nam doskonalić technikę. Szczoteczka Sonicare posiada dwie bardzo fajne funkcjonalności, moim zdaniem bardzo użyteczne. Pierwszą z nich jest kontrola, czy, czy nasza główka jest już zużyta. Szczoteczka mierzy ilość cykli szczotkowania, jakie wykonaliśmy oraz ich czas. I gdy, gdy główka nadaje się do wymiany, to zapali się tutaj taka żółta lampeczka. Tutaj u mnie się jeszcze nie pali, to znaczy, że szczote-, główka nie wymaga jeszcze wymiany. Jest to bardzo fajna funkcjonalność, ponieważ nie musimy się zastanawiać i oglądać tej główki, czy włoski są już bardzo wygięte, czy ona wygląda na zużytą. No jakby nie trzeba na to tracić energii i czasu, bo, bo szczoteczka sama nam o tym powie, kiedy należy wymienić główkę, żeby to było optymalne i, i takie sensowne. Drugą fajną funkcją jest kontrola nacisku. Szczoteczka kontroluje stan nacisku właśnie tej główki na naszą, nasze szkliwo, na nasze ząbki. I jeżeli naciskamy zbyt mocno i czyszczenie jest nieefektywne, to, to możemy też zobaczyć w aplikacji. Jest to bardzo użyteczne, ponieważ jakby wcale, mimo że czasem się nam wydaje, że jeżeli mocniej dociśniemy, to lepiej doczyś-, doczyścimy, ale to, to nie jest prawda, więc warto tą technikę doskonalić i, i kontrolować, żeby nie, nie naciskać za mocno. Dużym plusem szczoteczki Philips Sonicare jest jej akumulator.
Problemem, z którym borykałam się przy użyciu szczoteczek rotacyjnych, była konieczność częstego ich ładowania. U mnie szczoteczka nie zawsze jest podłączona do prądu i tak naprawdę najgorszym uczuciem o poranku jest to, kiedy wchodzisz do łazienki, spieszysz się i szczoteczka elektryczna jest rozładowana. Wtedy szukasz szybko jakiejś zapasowej szczoteczki manualnej i jakby tworzy to niepotrzebne zamieszanie i tracimy przez to czas. Przy Sonicare tego problemu nie ma. Philips Sonicare wystarczy ładować raz w tygodniu albo nawet raz na dwa tygodnie, w zależności od częstotliwości i jej użycia. A do tego raz na jakiś czas podłączam ją do prądu i w zasadzie na co dzień nie martwię się o to, czy się już rozładowuje. Oczywiście szczoteczka jest wyposażona w czujnik, który pozwala nam kontrolować stan baterii, no ale wiecie jak to jest, jakby nie zawsze, mimo, mimo że widzimy tą słabą baterię, to, to rzeczywiście podłączamy do prądu, także ta, to rzadkie ładowanie dla mnie to super sprawa. Czas na podsumowanie mojej opinii. E, ogólnie jestem bardzo zadowolona z Philips Sonicare e, i uważam, że jest to świetna szczoteczka soniczna. Jestem zachwycona programem Deep Clean Plus, tym jak szczoteczka Philips doczyszcza moje zęby i usuwa płytkę nazębną. Bardzo podoba mi się to, że jest cicha, że jest bezproblemowa w użyciu, że sama przypomina o tym, kiedy czegoś potrzebuję, kiedy musimy ją doładować, kiedy musimy wymienić główkę. Jakość włosków przy tej końcówce też jest bardzo dobra. Włoski bardzo dobrze przylegają do przestrzeni międzyzębowych i dzięki temu ten poziom czyszczenia jest naprawdę dobry. Na pewno muszą być jakieś minusy, więc warto teraz o nich wspomnieć. No cóż, cena szczoteczki może rzeczywiście nie jest zbyt niska, natomiast wydaje mi się, że, że warto się na nią skusić, ponieważ różnica pomiędzy innymi szczoteczkami elektrycznymi czy, czy też czyszczeniem szczoteczką manualną jest bardzo duża. Ogólnie bardzo polecam Philips Sonicare i, i zachęcam do jej używania.